Parafrazując hip-hopowego klasyka, nowy Pixar to święto, a jak świętować, to w świetnych szampańskich humorach i w doskonałym towarzystwie. Julia Taczanowska, Maciek Łuka, ja nazywam się Łukaz Muszyński. Zapraszamy na nowy odcinek Mówi się. A świętujemy z okazji premiery nowej odsłony W głowie się nie mieści. Pierwsza część sprzed dekady traktowana jest jako jeden z chyba z najlepszych w ogóle filmów w całej jakże bogatej i szacownej filmografii Pixara. W ogóle z jakimi emocjami <laughs> podchodziliście do tego sequela? Obawialiście się, czekaliście? Co się w waszych głowach kłębiło?
No, myślę, że czekaliśmy chyba. Pierwsza część była bardzo udana, więc tak szło się z emocjami na to, co twórcy wymyślą nowego, czy może wpadną w jakąś powtarzalność, czy to się jakoś rozwinie.
Mm.
No ja muszę powiedzieć, że jestem bardzo miło zaskoczony.
Zaskoczony.
Wydaje mi się, że Pixar dostarczył w starym, dobrym dla siebie stylu.
Tak, ja powiem szczerze, że ja miałam trochę obawy, ponieważ no, W głowie się nie mieści pierwsze, no to to jest absolutny szczyt, top i jeden z lepszych filmów Pixara. No i wydaje mi się, że twórcy mieli bardzo trudne zadanie, żeby przede wszystkim nie schrzanić tego, <laughs> no i żeby nie schrzanić marki, no bo to by był bardzo smutny jakby koniec tej historii, ale rzeczywiście udało im się, całkiem dobrze im poszło. To było bardzo trudne przedsięwzięcie. Pierwsze W głowie się nie mieści, ma bardzo skomplikowaną koncepcję. Duży próg wejścia był, prawda? I to jest raz, a dwa, że to też był film, który był bardzo, bardzo oryginalny.
Mhm.
Więc tutaj mi się wydaje, że to były dwie przeszkody, z którymi twórcy się mogli w drugiej części też borykać trochę.
No właśnie, no bo jeżeli chodzi o strategię artystyczną tworzenia sequeli, to można albo robić więcej, mocniej, szybciej, albo strategię lepiej, mądrzej, inaczej.
Mhm.
W zasadzie jak się patrzy na te najlepsze sequele Pixara, typu, nie wiem, Toy Story 3 albo na przykład Linia Mocniej 2, to jednak było to lepiej, mądrzej, inaczej. A jak jest w przypadku W głowie się nie mieści 2? Macie poczucie, że udało się coś nowego wnieść? Czy to jednak przy tak oryginalnym i szalonym koncepcie, jaki niosła pierwsza część, no, była zbyt wysoka poprzeczka i po prostu należało podążyć za tym, co jest dobre i niczego nie zepsuć?
Ja myślę, że dostajemy tu jakiś rodzaj powtarzalności, zwłaszcza w tej strukturze przygody, jeśli chodzi o naszą główną spółkę emocji, no bo one zostają tutaj znowu wyparte z centrali dowodzenia przez nowe emocje, tak?
Tak.
Czyli przez spinę, przez wstyd, olewkę oraz
Zazdrość,
Zazdrość.
zazdrość, tak?
tak.
No i te emocje muszą powrócić do tej centrali, żeby uratować tożsamość Riley. No ona wchodzi tutaj w wiek dojrzewania. W gruncie rzeczy dostajemy trochę powtórzenie tej przygody i wędrówki, którą
Tak.
Mhm.
odbyła Radość ze smutkiem w pierwszej części. Pomimo tego, to jest, jak to jest wykonane, jak są oddane te meandry wszystkie ludzkiej psychiki w taki bardzo, bardzo przystępny i taki dojmujący sposób, że my jesteśmy łatwo w stanie się z tym identyfikować tak naprawdę.
Mm.
No to po prostu chapeau bas.
Te właśnie wszystkie takie nastoletnie różne dziwactwa, Prawda, są świetnie wyłapane. Mi się też podobał ten aspekt przyjaźni dziewczęcej, który jest tam poruszony. Ale jeszcze do tego, co Maciek mówił, to rzeczywiście, no, to nie jest tak oryginalne jak pierwsze, no bo z samego faktu, że po prostu już trochę bawi się tymi samymi zabawkami, ale scenariuszowo to jest bardzo dopięte.
Mhm.
To znaczy tam absolutnie wszystkie wątki działają tak, jak powinny, cała droga bohaterów jest bardzo dobrze zbudowana, nie ma się poczucia, że coś jest za długo, coś jest nudne, coś jest niepotrzebne. Jakby naprawdę stara, dobra szkoła opowiadania historii, jeżeli chodzi o Pixara.
No właśnie, jak wam się podoba nowy zestaw emocji? Czy któraś z <laughs> nich szczególnie podbiła wasze serce?
No ja muszę powiedzieć, że przed naszym nagraniem udało mi się zobaczyć taki krótki filmik z uroczystej premiery i Maya Hawke, która w oryginalnej wersji językowej podkłada właśnie głos pod
Mhm.
Spinie.
Spinę.
Spinę, w oryginale to jest anxiety, czyli
<laughs>
Tak.
właśnie lęk. Mówiła, że cieszy się, że poproszono ją o ten głos i że właśnie ta emocja jest tutaj tak wyniesiona trochę na pierwszy plan, ponieważ lęk jest tak dojmującym, wszechogarniającym i wszechobecnym w społeczeństwie dzisiejszym uczuciem, że należało trochę temu lękowi oddać sprawiedliwość.
Hołd.
Tak.
Przez cały film zastanawiałem się nad dwiema kwestiami.
Mhm.
Pierwsza to jest taka, nad którą zawsze się zastanawiam w przypadku filmów, dobrych filmów Pixara. Na ile dzieci są w stanie w pełni skorzystać z tego seansu, no ponieważ biorąc pod uwagę rodzaj wiedzy, kontekstów, my jako dorośli ze swoim bagażem no jesteśmy w stanie wyłapać całość.
Tak.
Z dziećmi jest pewnie trochę inaczej, ale to bardziej pytanie do ciebie, Łukasz, no bo ja nie <laughs> jestem rodzicem. A druga rzecz, nad którą się zastanawiałem, to jest taka, że Chryste Panie, jeżeli my stajemy w obliczu takich momentów u Riley jak atak paniki, no bo mamy tu w pewnym momencie coś
Mhm.
Tak.
takiego, to co będzie w trzeciej albo czwartej części, <laughs> kiedy ona będzie dorosła.
Delikatną zapowiedź mamy, kiedy pojawia się nostalgia <laughs>
Tak.
O, tak, pojawia się nostalgia, to też jest bardzo urocze.
i zostaje. Dokładnie tak. Animacja. Wydaje się, że tutaj cały czas trzydaniowy obiad dla oczu.
Klasycznie, tak, no klasycznie, jak już pierwsza część była świetna, druga część nic nowego w sumie nie wnosi. No, jest zestaw nowych bohaterów, o których nie chcę trochę zdradzać, też jest trochę inny rodzaj animacji, ale to jest bardzo fajne, jak oni się pojawiają, więc nie chcę tutaj spoilować.
I też trochę lokacji, tak? Po
Tak.
Mhm.
prostu te momenty, kiedy oni tak fantazyjnie oddają te miejsca na przykład, gdzie usuwa się jakby w cień podświadomości te takie złe wspomnienia, albo ta komnata tajemnic, gdzie mamy mroczny sekret, <laughs> Piterek i jeszcze tego Lovelasa z gry wideo, no to jest po prostu fantastyczne i takie coś, że myślę, że jeżeli ktoś liznął psychologii
Tak. Tak.
Mhm.
albo był w terapii, no to dla niego to będzie jasne, no ale po prostu to, w jaki oni przystępny sposób to oddają, no to jest 10 na 10.
Mm.
Tak.
Jeszcze tylko chciałem dodać, że pomijając to wszystko, te rzeczy związane z psychologią i z ludzkim umysłem, dla mnie to jest przede wszystkim film o kształtowaniu się człowieka. I tu chciałem się odnieść do tego, co ty powiedziałaś, czyli właśnie o tym, jak ci się podobały te relacje nastoletnie, te tworzące się przyjaźnie.
Tak, z koleżankami, tak.
Że to jest taki film, który i historia, która niezależnie od naszej płci, koloru skóry, orientacji, poglądów, wszyscy jesteśmy się w niej w stanie przejrzeć jak w lustrze.
No tak, trochę jest to film o tym, że to, że wszyscy jesteśmy skomplikowani i pełni sprzeczności, jest nieodłączną częścią bycia człowiekiem. I pewnie jest to pochwała <laughs> swego rodzaju, naszego mówiąc kolokwialnie, porypania. Słuchajcie, chciałem na koniec zapytać o jeszcze jedną kwestię, bo już może niekoniecznie dotyczącą W głowie się nie mieści 2, ale raczej szerszego zjawiska, ponieważ szefostwo Pixara i Disneya przebąkuje, że być może właśnie ta sequeloza, czyli produkowanie kolejnych dalszych części sprawdzonych hitów, to być może będzie polityka studia na najbliższe lata, czyli W głowie się nie mieści 3, Toy Story 5, Mniam Mocni 3 i tak dalej, i tak dalej. Jak się na to zapatrujecie? Bo przez lata jednak Pixar stał właśnie jako ten przylądek dobrej nadziei w Hollywood, który produkuje nowe, szalone pomysły, które okazują się jednak bardzo mainstreamowe i bardzo przyswajalne dla szerokiej publiczności.
Tak, właśnie. Tak, to by była szkoda. Właśnie dokładnie to sobie pomyślałam, że Pixar był zawsze oryginalny i nawet właśnie takie W głowie się nie mieści. Przecież to jest coś szalonego i szalony pomysł, który w sumie wcale mógł się nie udać, a udał się świetnie i jest ukochany przez miliony ludzi. I szkoda by było jakby to utracić, tak mi się wydaje. Chyba że będą <laughs> twórcy produkować właśnie takie filmy jak W głowie się nie mieści 2, to jest akurat ten poziom, który powinni utrzymać. Ale trochę bym chciała jednak jakichś oryginalnych historii, bo ja nie wiem jak wy, ale jestem trochę znudzona już tym ciągłym powtarzaniem tego samego.
Ja odpowiem zwięźle, podobnie jak Julia, uważam, że to raczej jest ślepy zaułek, ale akurat W głowie się nie mieści jest dla mnie tak szlachetną rzeczą, jak The Wire było dla HBO.
<laughs> Tak.
<laughs> Bardziej dochodową oczywiście, ale że po prostu chciałbym kontynuować to, żeby zobaczyć, co będzie dalej, jak emocje się będą rozwijały, no i jak umysł Riley będzie się rozwijał.
Tak. Tak, to jest akurat ciekawe, co mówisz, bo prawda, bo rzeczywiście tutaj możemy pójść w zupełnie nową, jakąś ciekawą stronę z tym rozwojem właśnie naszej Riley.
Oczywiście.
Natomiast jeszcze też chcę jedną rzecz powiedzieć, że Pixar owszem wypuszczał nowe, oryginalne rzeczy też, chociażby Niewy Panda tutaj trzeba pochwalić, który też moim zdaniem jest jednym z lepszych filmów Pixara i które tak trochę tak jakby przez pandemię, wydaje mi się, i przez to, że to szło na streaming.
Jasne. Poza radarem jakby trochę.
Tak, dokładnie, dokładnie, jakoś tak się przemknęły, no ale więc może Pixar po prostu będzie trochę nowych, trochę starych, taki miks zrobi, możemy na to liczyć?
Ale ewidentnie czuć, że w przypadku W głowie się nie mieści można robić kolejne części.
Można, tak.
To w zależności od tego, na jakim etapie życia będzie się znajdowała główna bohaterka, coraz to nowe emocje, nowe przeszkody. Widzę nieograniczony potencjał.
Tak.
Dobrze, wyceńmy też szlachetną rzecz, jak to <laughs> nazwał Maciek.
8 na 10.
Ja też ósemka.
U mnie rozgrywa się walka żywiołów w głowie między 7 a 8, ale niech będzie. 8 na 10.
O.
3 ósemki dla W głowie się nie mieści 2. Już w kinach.